Cześć kochani, witam się z Wami na moim kanale. Ja jestem Asia i zapraszam Was do Mierzymy z H and M. I tak, dla osób, które nie lubią tego sklepu, wybaczcie, jeszcze dziś on będzie pokazywane właściwie rzeczy z niego, dlatego że parę bardzo fajnych udało mi się zamówić. Są to głównie nowości, także jeśli Wam coś się spodoba, to raczej będą, zresztą asortyment co chwilę wraca. Wszystko będziecie mieli w opisie, jak zwykle, włącznie z moimi wymiarami. No i nie przedłużamy, zabieramy się za mierzenie. Wiecie, że ja jestem sportowa dziewczyna i takie rzeczy głównie będę Wam pokazywać. Znaczy się, no dzisiaj akurat nie będzie tu żadnych kiecek ani spódniczek. Mam na sobie polarek w pięknym koloru. Mam na sobie polarek w pięknym kolorze beżu, takim, który chyba pasuje do każdego, do każdej cery po prostu. Jest on zapinany, więc funkcjonalny, bardzo fajnie się sprawdzi na jakieś wycieczki, czy chociażby do domu, kiedy jest gorszy dzień. Mamy miejsce na paluszki i jest spoko, naprawdę. Dość fajnie wykonane, chociaż tutaj chciałam tak, wiecie, zabrać sobie te nitki, ale nie, te nitki po prostu tutaj są takie, więc trzeba by je powycinać. I od tej strony mamy śliski materiał, czyli od tej strony, gdzie najczęściej brudzimy. Czy to dobre rozwiązanie? Nie mam pojęcia, jak to się będzie prało. A polar jest taki misiowy. Tu mamy kieszonkę, sprawdźmy, czy jest udawana. Nie jest udawana, więc to jest spoko. I są kieszenie. Tylko wnętrze kieszeni nie jest misiowe, a jest takie siateczkowe. I w momencie, kiedy macie tak chore dłonie, jak ja aktualnie, to jest turbo nie do przyjęcia. W sensie jest bardzo nieprzyjemne, więc ja nie mogłabym w tej chwili wsadzać rąk do kieszeni. Tak wygląda góra i naprawdę fajnie. Tu mamy też ładnie skrojone, także nic więcej nie mam do dodania. Bardzo fajna rzecz. Ale dół. Jak zobaczyłam na modelce te buty, mówię wow, rewelacja, bardzo fajnie wyglądają, super skrojone, kolor do wszystkiego, zamawiam. No i jakie moje rozczarowanie, kiedy je założyłam. Raz, że jakość wykonania tych butów, to jest dramat, to jest tragedia. Wszędzie klej w różnych miejscach powylewany. Tutaj one są zagniecione i wyglądają po prostu okropnie. Cały czas uwierają mnie w palec, bo są po prostu uszkodzone. Także nie wiem, czy to kwestia transportu, czy te buty po prostu są tak nędznej jakości, ale no, ja ich nie polecam. Chyba występują w różnych kolorach. Zamówiłam w tym i na pewno mówię im nie. Jak chodziłam do szkoły podstawowej i do gimnazjum, to takie spodnie były, były modne.
Też o tym pomyślałem właśnie.
Dokładnie. One występują w H and M-ie.
Bamberki to się nazywały chyba. Bomber. Bomber chyba spodnie były.
Chyba tak, chyba tak, albo bojówki, albo cargo, nie wiem. W każdym razie były właśnie takie spodnie modne. W H and M-ie są w różnych kolorach, beżowe, szare, kaki, przeróżne, chyba różowe również. W każdym razie będziecie mieli w opisie link akurat do tych, które ja zamówiłam. No, bo ja właśnie szare miałam, jak jeszcze istniał Fishbone, a nie New Yorker, który połknął chyba Fishbona.
Przerwało?
Nie, kręci.
<laughs> No to właśnie miałam takie i słuchajcie, ja je zajechałam na śmierć. Po prostu zajechałam tamte spodnie, były boskie, ale potrafiłam, przyznam się teraz, nawet wilgotne nosić. Tak, nawet nie zdążyły wysychać. W każdym razie jak tą kieszeń tutaj <laughs> zobaczyłam, to mówię, no o, identyko, bo te kieszenie są tak skrojone, że jak wiecie, udko jest bardziej obfite, a moje jest, to tutaj praktycznie, no w tej chwili jest możliwość wsadzenia ręki, ale w tamtych, które miałam bardziej obcisłe <laughs> w latach młodzieńczych, to tutaj nie było opcji wsadzenia. Tak była napięta ta, ta kieszeń, to wejście. Fajne, materiałowe, wiecie, takie do latania, do wszystkiego. One są dłuższe, więc wiadomo, że Adidasy na jakiejś grubszej podeszwie musiałyby tu wjechać. Pupa, jak wygląda pupa, panie operatorze, proszę mi powiedzieć.
Jak w latach dziewięćdziesiątych. Po prostu masz spodnie założone.
No, aha, po prostu spodnie.
Ale nie jest źle, nie, no okej.
No, stan taki dość niekorzystny, dlatego że ani biodrówki mocne, ani wysoki stan, ani średni, takie coś pomiędzy. Także tyle by było o spodniach. Tyle by było o spodniach, a bluza. Bluza to jest część pewnej całości. Co prawda powiem o niej panie, parę słów już teraz, także no. <laughs> A bluza, no właśnie bluza, no bluza jest tak, taka, przepraszam, naprawdę przepraszam Was. Moja głowa już nie pracuje, <laughs> naprawdę, jestem wypluta. Piękny kolor, efekt takiego sprania, czyli coś, co mój mąż lubi najbardziej. Ja się coraz bardziej przekonuję do takich rzeczy. Ona jest na tym supełku, więc nie jest jakoś ani turbo gruba, ani nie jest taka milutka od środka, ale nie przeszkadza mi to zupełnie, bo ja jestem gorącą osobą, naprawdę mamy porównanie i ja uwielbiam otwarte okna, uwielbiam świeże powietrze, a mój mąż tylko chodzi i wszędzie zamyka, nie? Bo mi jest wszędzie ciepło, a jemu jest zimno i po prostu no nie możemy tutaj dojść do ładu. Także chyba taka bluza by mi była idealna właśnie w domku. Fajnie, bo jest tutaj tak skrojona, więc możemy ją mieć właśnie do takich spodni, ale jeśli będą z wysokim stanem, to możemy sobie spokojnie je wsadzić pod stanik, pod bluzkę, czy jakimkolwiek innym patentem i właśnie w ten sposób będzie wyglądać. Ja mierzę rozmiar L i celowo zamówiłam sobie po prostu większą, żeby ona była taka przerysowana i te rękawki takie, jak ja lubię. No ale dobra, koniec rozwodzenia się o bluzie. Założę dół, który jest idealny do niej. Góra L, a dół mam M. I te dresiki bardzo fajnie wyglądają. Wiadomo, że dresy na pupie jakoś nic super nie robią, bo dresy mają być wygodne, mają być fajne, mamy się w nich czuć komfortowo i tak wiecie, cozy.
I ja właśnie w tym dresie tak się czuję. Naprawdę idealna długość, więc spokojnie do sneakersów tych niskich w tej chwili bym je nosiła. No to jest dla mnie idealny dres, naprawdę. I ja jestem sama w szoku, że ja tak trafiłam z rozmiarami. Tu w ogóle jest taki gruby, widzicie, ściągacz. No nie wiem, no mi się bardzo podobają, a pytam mojego operatora, co myśli na ten komplecik całościowo.
Ja mam zakłamane, ponieważ w tym kolorze jest ci bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Ten kolor do ciebie pasuje, więc nawet jest pewnie jakby był podarty, to byś mi się podobała.
Mhm.
A dres jak dres, no po prostu dres. Ma być do domu, ma być wygodny i uniwersalny.
Nie tylko do domu.
No może nie tylko do domu, dobra no.
Wiesz, że no ja chodzę w dresie wszędzie.
Do kościoła nie chodzisz, nie kłam.
Nie chodzę w ogóle do kościoła.
No, ale nie chodzisz w dresie, no. A ta muszelka ci się trochę rozcina. O, teraz zauważyłem. Teraz jest lepiej. Pan operator już kończy. Bardzo ładna góra, dół, po prostu dół.
Jak to dół?
No, dokładnie.
<laughs> Ale rozmiar dobry, czy zamówić większy?
Spodnie. Tak. Dobry, dobry. No, bo ty zawsze worki nosiłaś, a ten jest taki bardziej dopasowany.
Dobry. Worki. No dobra, kończę. Nigdzie nie wychodzę, tylko przymierzyłam te rzeczy dla Was. Ale do tego dresiku założyłam kurteczkę, która bardzo mi się spodobała i której właśnie takiej szukam. Wcześniej szukałam jakichś kolorów i owszem, kolor zaraz również przymierzę, ale czarna, klasyczna do wszystkiego bardzo fajnie wygląda. Czy ona bardzo fajnie wygląda? Fajnie. Jest pikowana, ma kieszenie, co prawda tak się wsadza ręce, ale je ma. Jakby nie miała, to dyskwalifikacja zupełna. Nie ma kaptura. I to jest jej jedyny minus. Bo rozmiar, ja mierzę emeczkę, długość rękawów jest idealna, trochę zjeżdża ramię. Nie wiem, czy nie powinnam mieć jeszcze większej, L-ki na przykład, żeby ona była taka turbo duża, chociaż niektóre osoby i tak uważają, że ja noszę za duże rzeczy i pewnie mają rację. Założyłam buty. One są z poprzedniego mierzymy, tak, te sportowe. Bardzo one mi się spodobały. Co prawda filmy są nagrywane po sobie, więc jeszcze nie podjęłam ostatecznej decyzji, czy zostaną, ale mi tutaj po prostu pasowały. Także co myślisz?
Kurtka mi się podoba. Fajna. No jak, jak opowiadałaś o niej, właśnie na nią patrzyłem.
Rozmiar?
Bardzo fajna i rozmiar jest okej, no. Bo jakbyś miała delikatnie grubszą bluzę, to jeszcze kurteczkę normalnie luźnie, luźno sobie założysz, nie?
Ona jest zapinana, nie ma zamka, więc fajnie, bo nie trzeba pięć rzeczy tutaj zapinać, nie? Można...
No fajna kufajka, no.
No właśnie...
Jak to by babcia powiedziała, załóż kufajkę.
Tak, kufajkę, tak, ale yy, wiesz nad czym myślę jeszcze, czy nie większa?
Mm-mm, mm-mm.
Nie większa?
I tak już ramiona ci spadają.
No właśnie o to chodzi, żeby bardziej spadały, tak jak w bluzie.
Nie, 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 nie.
Nie?
No dobra. To teraz założymy tą zieloną i zobaczymy, który kolor lepiej do mnie pasuje. Ten kolor też jest bomba. No wiadomo, czarna do wszystkiego, ale ten zielony bardzo jest ładny. Ja lubię ten kolor. To jest taki jasny pistacjowy. Nie jest to szałwia, nie jest to turkus. Taka jasna pistacja właśnie. On pięknie wygląda do wszystkich beży, do jeansów. Bardzo fajnie. Do czarnych może mniej, ale no do czarnych rzeczy, chociaż jak będzie cała stylowa jednolita, to też fajnie uda się to ograć. No nie wiem sama. Zobaczcie. Rozmiar ten sam, emeczka. Co myślisz? Który kolor?
Wybrałbym czarny, ale tak jak powiedziałaś, ten też jest bardzo ładny.
Czarny.
Też mi się podoba.
Też jest bardzo ładny, nie?
Tylko pytanie, na ile to jest zakłamanie z y, twoim dresem, nie? Zestawienie kolorów.
Podoba ci się z tym dresem? Bo ja tak założyłam po prostu, bo już nie mam siły się przebierać.
Tak, podoba mi, podoba, podoba mi się z tym dresem i właśnie boję się, że to może być zakłamanie kolorów, ale tak jak teraz na niego patrzę, to mi się podoba.
Aha. No. Nie no, bardzo ładny.
Ale jak miałbym wybierać, to wybrałbym czarny, nie? Bo bardziej uniwersalny.
Czarny.
No ale to jestem też ja.
No, to jesteś też ty, ty nie... Chociaż, słuchajcie, nasze szafy są bardzo zróżnicowane i nie tylko moja ma w sobie bardzo dużo kolorów, ale Paweł ma bardzo dużo kolorowych dresów i spodnie, i bluzy również, także on nie jest zamknięty na kolory, na pewno. Słuchajcie, nie było rzeczy dużo, ale wydaje mi się, że fajne. Jeszcze raz przypomnę, że wszystko będziecie mieli w opisie. Jak macie jakieś pytania, zadawajcie w komentarzach, ja zawsze bardzo chętnie odpowiadam. Staram się wszystkie komentarze czytać. Na niektóre odpowiadam, na niektóre nie. Zresztą kto mnie ogląda, ten wie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, bo ja z wami bardzo. Zresztą, jak zawsze, widzimy się w następnych filmach. Pa, pa!
Pa, pa! Bo ja też byłem.
<laughs> Tak.
Pa, pa, do widzenia, miłego dnia.
<laughs>